Cześć, witam Was kolejny raz w moim warsztacie. Obiecałem Wam, że jeżeli przejedziemy Le Mans, to pokażemy Wam, jak wygląda silnik. Przejechaliśmy Le Mans. Nie pełni do końca sprawnym motocyklem. Ja już wiem, już powiedziałem po Le Mans od razu, widzieliście w filmiku, że domyślam się, co się stało z motocyklem. Zaraz go rozbierzemy, pokażemy Wam. I to na pewno będzie ciekawe, ponieważ pierwszy raz rozbieramy silnik, który się uszkodził, a mimo to dojechał Le Mans. Zapraszam. Tu normalnie są plomby, bo silnik jest zaplombowany, jak przychodzi nowy. Kiedyś Wam może pokażemy, jak Filip będzie miał chwilę, jak wygląda nowy silnik. No ale pan Marcin musi go rozebrać i złożyć po swojemu. No i teraz, uwaga, tu się będzie działo. O tu. Tu, tu, tu. Nic nie widać. Dobra, zdejmiemy. Jak zdejmiemy wałki, to będzie widać. Tak, tu kurwa. Kurwa. Uwaga! Tu już mamy pierwsze uszkodzenie. Pan Marcin nie będzie pokazywał palcem. Proszę bardzo. Z tej chodź tutaj, kolego, z tej strony. Widzisz? To nie jest jakaś nowość, to już się zdarzało. I ja Wam wytłumaczę, skąd to się bierze. Silnik pracuje na obrotach i to jest krzywka ze zmienną fazą, czyli mamy dwie krzywki tak naprawdę i krzywka przesuwa się w jedną albo w drugą stronę. To akurat w tym momencie zahaczyła o konik, który prowadzi zawór i się wyszczerbiła. Nasze szczęście, że się nie urwało nic bardziej, mimo tego, że ona pękła. Nie wiem, czy tutaj to widać, Filipku, jak tutaj spojrzysz, to ona jest pęknięta. Tutaj jak przesuwała się, to uderzyła tak, to się uszczerbiło, a tu jest pęknięcie. Nie wiem, czy to widać. Czekaj, o, umiesz coś tam zbliżyć?
To już jest zbliżone.
Jak nie, telefonem nagrane. Tu jest pęknięte, widzisz?
No.
A mimo to, to właśnie na tym silniku ukończyliśmy Le Mans. Pozdrawiamy Barry'ego. Cyk.
O, cyk. I tu już będzie się działo. Uwaga. O, tu jeszcze lepiej jest na tym ssącym wałku. Tutaj proszę bardzo. Z tej strony jest to samo. Czyli obie te krzywki w momencie, kiedy kiedyś chyba już to pokazywaliśmy, jak się przesuwały, pach, tak, pach, to ta krzywka, jak się przesuwa, to uderza o to. To jest tytanowy element bardzo twardy, no i przesuwamy krzywkę z jednej na drugą, z jednej na drugą. Jeżeli ona się przesunie troszeczkę nie w tym miejscu, przy takich ogromnych obrotach to są ułamki sekund, to po prostu uderzamy o to i wyszczerbiamy krzywkę. Zobaczcie, jakie tu siły działają na to, gdzie to jest tak twarde i tam wałek rozrządu jest bardzo twardy, bo to jest bardzo twardy element, a mimo to się uszczerbiło. A teraz uwaga, mamy uszkodzenie silnika porządne, nie takie uszkodzenie jak w pitbike'u. Proszę bardzo. Prawidłowo spięty zawór, prawidłowo, tu nam czegoś brakuje, prawda? Normalnie to wygląda tak. Podnosimy to, talerzyk, płytka zaworowa regulacyjna, zawór pod tym zapięty. Tutaj widzimy, co się stało. Nie ma zapinki. Możemy to wszystko wyjąć. Proszę bardzo. I tam jest kawałek zaworu. Mamy uszczelniacz zaworowy, kawałek zaworu, nie wiadomo, czy on wyjdzie, do góry, ruszy się. Nie, nie ruszy się. Także już wiemy, co się stało. Ja już powiedziałem od razu po Le Mans, że na mój słuch urwał się zawór i tak jest. Dobra, zdejmiemy głowicę. Jak zdejmiemy głowicę, to już będzie widać takie już prawdziwe uszkodzenie. Jeżeli silnik pracował, bo generalnie jest tak, jak się urywa zawór, to on uderza przy dużych obrotach w tłok. Tłok najczęściej jest poszatkowany albo pęknięty. Olej, ciśnienie, wszystko leci w wydech, nie możemy jechać. Tutaj zawór urwał się tak, że prawdopodobnie odbił się od tłoka, wbił się w gniazdo, troszkę poszatkował tłok, ale tłok nie pękł, więc motocykl nie dymił i dlatego mogliśmy jechać. Gdyby dymił, nie wypuściliby nas na tor. Śmieją się na padoku w enduransach, że jak pan Kosa złoży silnik, nawet zawór się umie urwać tak, żeby silnik jechał dalej. To jest sztuka. Mamy napinacz. Tensioner.
Lekko się śrubki odkręcają. Musicie wiedzieć, że motocykl osiągnął chyba ze 130 stopni. Niestety zawodnik nie zauważył tego, że jedzie bez wody i motocykl się grzeje, więc to spowodowało, że to wszystko się pogięło i wcale te śruby mocno nie trzymają. No, uszczelka jest walnięta, głowica pewnie pęknięta. O, w ogóle się nie trzymała. A kurde, patrz. Patrzcie, jakiego mieliśmy farta. Normalnie tłok jest cały poszatkowany i najczęściej pęknięty, uszkodzony jest cylinder. Nie możemy jechać, silnik się zablokuje, wręcz się wyrwie korbowód, czasami się wygnie korbowód. Tutaj nam uderzył zawór, widać ile razy, trrrt, i wbiło go z powrotem. Więc tak naprawdę ten silnik, sprawdzimy korbowód, czy jest prosty, ale jest na 100% prosty. Wymiana tłoka, naprawa głowicy albo wymiana głowicy i silnik będziemy dalej eksploatować w treningach bez najmniejszego problemu. Wszystko można naprawić. Proszę bardzo. Pamiętajcie, że szczęście sprzyja lepszym. Gdyby ten zawór ułożył się inaczej, wypadł i dostał się tutaj, to poszatkowałby to wszystko, uszkodziłby tłok i tego wyścigu byśmy godzinę, by nam zabrakło, byśmy go nie skończyli, musielibyśmy pchać motocykl. A tak zawór wbił się idealnie. Spróbujemy, zobaczymy, czy jest. Tak to wygląda. Jest wszystko krzywe. O, proszę bardzo. Malina. Normalnie jest tak. Jest tak. Tutaj jak sobie spojrzymy, nie ma wielkich uszkodzeń. Wystarczy, że zrobimy delikatną korektę kanału dolotowego, co będzie okazją od razu, żeby troszeczkę tutaj pogrzebać. Ja sobie nie odpuszczę, ja to lubię takie, znaczy nie lubię, jak nam silniki się rozpadają, ale głowicę czy silnik, który już mam odbudować, jakby naprawić, dokonać jakiejś naprawy, bo jest jakieś uszkodzenie, to dla mnie to jest od razu okazja do tego, żeby coś tam sobie pogrzebać. Tutaj zrobimy na pewno, skorygujemy te kanały w inny sposób niż robimy inne kanały. To jest zawsze jakaś nauka dla mnie, doświadczenie, sprawdzenie czegoś nowego, także generalnie nie ma tego złego.
Tutaj wystarczy, że tak naprawdę nie ma żadnych wielkich uszkodzeń. To wszystko da się naprawić. Wymienimy gniazdo zaworowe. Takie rzeczy też się robi, te silniki jeżdżą, ja to gwarantuję. Kupimy nowe zawory, nową sprężynę, nową zapinkę. Sprawdzimy ją oczywiście na szczelność, bo była bardzo przegrzana, czy nie jest pęknięta. Pomierzę to wszystko, splanujemy ją tak, żeby był dobry squish i do takich testów, do sprawdzenia jakichś możliwości tuningu i żywotności tego silnika, kiedy go bardzo przerobimy, to będzie bardzo dobra baza.
Miał być.
Tak nie miało być. Generalnie no właściwie każdy silnik jest do naprawy, jeżeli robimy to mądrze. Ja gdzieś tam widziałem, że na przykład ktoś się cieszy, że włożył żeliwne tuleje w taki silnik, co jest, no, nawet nie będę tego komentował. Tu jest Nikasil i jakby dyskwalifikuje blok silnika uszkodzenie gładzi silnika. Tutaj ta gładź przy miejscu, gdzie uderzył zawór, jest w stanie idealnym. Jeszcze później przekręcimy tym silnikiem, ale tutaj absolutnie nic nie ma, więc wymienimy tłok, głowicę naprawimy, wymienimy zawór. Nie będą jakieś ogromne koszty naprawy tego silnika i tak jak mówię, no wykorzystamy go do mojej nauki, już sobie tam pogrzebię w nim po swojemu i jak będziecie zainteresowani na przykład, co z niego zrobimy, albo może jak będziemy go odbudowywać, to też można taki film przygotować, jeżeli tylko Filip oczywiście będzie miał na to chwilę, to zrobimy może taki film, jak na przykład odbudowujemy ten silnik, bo to nie jest jakaś skomplikowana operacja, ale na pewno dla Was ciekawa. Także piszcie w komentarzach do Filipa, niech się bierze za robotę, jak mnie namówi, to może zrobimy taki film. Jak to powiedział klasyk na klasycznym filmie, pan wie, skąd to jest kamyk, kto po nim stąpał, to jest ten kamyk. Jest. Malina. To jest zmęczona, ale generalnie po to jest. Nie przetarła się, a kilka razy żeśmy leżeli. Obudowa ładna cała. Czujnik też cały, też przy wywrotce bardzo często te czujniki się uszkadzają. No tutaj dało radę. Tutaj to nigdzie się nic nie dzieje, bo to tylko alternator, ale alternator jest nowy. Tu zbierało syfu, bo musicie wiedzieć, że element, który wiruje, też działa jako filtr i wszystko się na nim odśrodkowo osadza. Poza tym to jest magnes. I tutaj czysty kawałek papieru.
W starych motocyklach było tak rozwiązane, że na wale był tak zwany odrzutnik oleju. Jak silnik wirował, to właśnie w takim kanałku cały ten brud, to wszystko się osadzało. Jak nie było jeszcze filtrów, tutaj też widać, że dużo brudu się osadziło, a silnik ma przejechane 3,5 tysiąca kilometrów. Ging, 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 ging. Cyk. Nic tu się nie dzieje. Nie będziemy się pitolić, odkręcimy to elektrykiem. O, śrubka, sprężyna od antyhoppingu. Jedziemy ze sprzęgłem. Czasami potrafiło przy dużym obciążeniu od środka się to sprzęgło uszkodzić na sprężynie, ale tu jest wszystko nówka. Trochę brzęczy sprężyny, ale to standard. Napinacz łańcucha, prowadzenie łańcucha, pompy oleju i wody, napęd, pomp, bardzo mocno obciążony łańcuch. Jak się zerwie, to jest koniec, bo nie mamy ani ciśnienia oleju, ani wody. Ślizg łańcucha, to jest wszystko było jak nowe. Tutaj tu jest, ślizga się łańcuch, ale tu nie mamy żadnego zużycia. To jest tak smarowane, tyle oleju, że tu się nic nie dzieje. Fuh. Ten jest trochę mocniej obciążony, bo jest od strony napinacza, ale tu też będzie wszystko nówka. Nawet nie widać, że jakiegoś zużycia. Nic tu się nie dzieje. Tak, olej wylałem wcześniej. Olej był już tak jak z poprzedniego silnika, taki sam brudny. To już rozmawialiśmy o tym. To wszystko, co zostało na magnesie, na korku jest tam, to Wam za chwilę pokażę. Zdejmiemy miskę olejową, zajrzymy, bo tam nie zaglądałem. Może będą jakieś elementy silnika, ale wątpię, bo niewiele tu z tego silnika odpadło. I rozpołowimy go, obejrzymy skrzynię, pokażę Wam, jak wygląda wał korbowy, czy jest jakieś zużycie, ale wątpię. No gęste, bo zimne, nie?
A to takie okrągłe, to jest płytka zaworowa, którą tam Wam pokazywałem na głowicy. I ona jak spadła, to poleciała na dół. I po to jest magnes na korku, żeby wszystkie śmieci z silnika, które wypadają, ten magnes łapał. Bo jeżeli to się będzie poniewierało po silniku, no to za chwilę silnik stanie. Później weźmiemy coś białego i zdejmiemy te wszystkie rzeczy. Pokażę Wam, co tu jest. Bardzo ważna rzecz, magnes na korku oleju. To jest przegrzany silnik. Pokażę. Dobra.
To co kiedyś coś tam się.
Teraz nic nie ma. To wszystko wygląda elegancko. Tak wyglądają panewki. Wyglądają jak nowe. Nie widać przebarwień. Często, znaczy zawsze w seryjnych silnikach składanych w fabryce, takich jak kupujecie na ulicę, widać, że panewki na przykład pracują tutaj, a tutaj nie pracują. Tutaj pracuje to równomiernie, dlatego że ja te silniki mierzę, mierzę wały, mierzę wszystko i dobieram panewki po swojemu. Dlatego tutaj nie widać żadnego wypracowania, tak to wygląda. Skrzynia. Zaraz sprawdzimy. Proszę bardzo. Jak nowe. Nie wiem, czy widzisz tutaj to wszystko. Wszystko wygląda jak nowe. Jeżeli chodzi o to, to samo tutaj. Trzeci, czwarty bieg. To samo tutaj. Czyli generalnie, jeżeli chodzi o skrzynię, chłopcy ani razu nie stracili biegu, nic tu się nie działo. Wygląda to dużo lepiej niż w poprzednim silniku, który Wam pokazywałem. To też może być zasługa tego, że troszeczkę inaczej ta skrzynia była zdystansowana, trochę inaczej, inne zastosowałem inne dystanse w skrzyni. Może to też pomogło, albo też po prostu też warunki były takie, że nie dało się bardzo cisnąć. Było zimno, więc no widać to od razu po skrzyni biegów, że tam nie było walki. Dobrze, wyciągniemy korby, zobaczymy jeszcze, jak wyglądają korby i silnik mamy cały, opitolony. Główne panewki są bardzo ładne, bardziej obciążone, to logiczne, są korbowodowe. Zobaczymy, jak wyglądają korbowodowe. Pyk.
Pięknie. Pięknie. Poczekajcie, ja sobie tutaj to schowam. Wyjmiemy ten uszkodzony. Pokażę Wam, jak to wygląda. To był chyba ten. Tak jest. Ten dostał, więc jakby tłok, jak wpadł zawór tam, więc była ta chwila, kiedy on pracował na dużych obrotach, a nie miał się do końca rozprężyć, więc może być bardziej obciążona i bardziej wypracowana. Nie. Proszę bardzo. Panewka pracuje całą powierzchnią, co pokazuje, że jest bardzo dobrze dobrana. Bardzo dobra robota, panie Marcinie. Dobra. Jakby konstrukcja silnika jest taka, że tutaj spalanie nam uderza, więc bardziej obciążona jest zawsze ta panewka niż ta. Więc sprawdzimy jeszcze tą panewkę. Pięknie. Olej robił robotę, odpowiednie ustawienie tego wszystkiego, dobranie, pomierzenie. Proszę bardzo. To jest tłok, który dostał. Gdyby taka sytuacja zdarzyła się na początku wyścigu i chcielibyśmy na siłę cisnąć na skończenie tego wyścigu i podjąłbym decyzję o rozbiórce tego silnika, to myślę, że wymienilibyśmy zawór. Jeżeli gniazdo nie byłoby bardzo uszkodzone, wymienilibyśmy zawór, górę, sprężynę, to wszystko mamy takie części. Ten tłok byśmy zostawili i ten silnik dalej by jechał. Na gładzi cylindra, która pracuje, nie ma żadnych uszkodzeń. Jest tylko uszkodzenie z góry, ale nie jest tłok pęknięty, więc na siłę byśmy próbowali tym motocyklem jeszcze jechać. Pokazałem Wam, jak wygląda silnik po Le Mans. Myślę, że było to bardzo ciekawe. Urwany zawór to nie jest tak zawsze, że jak się zawór urwie, to silnik się rozpada i staje. Ja w swojej 20-ponadletniej karierze bardzo dużo silników naprawiłem po urwanym zaworze i to nie jest tak, że to dyskwalifikuje ten silnik. Trzeba to odpowiednio pomierzyć, sprawdzić, mieć doświadczenie i dać to naprawić. Tak jak powiedziałem, ten silnik na pewno naprawimy. Przy okazji naprawienia głowicy ja na pewno coś tam po swojemu zaczaruję i to będzie też dla mnie jakiś następny etap rozwoju tych silników. No udało się, bardzo się cieszę, bo czwarty wyścig z rzędu ukończony 24 godziny mimo urwanego zaworu i Na pewno, jeżeli ukończymy Spa, a zrobimy wszystko, żeby ukończyć nawet na dwóch cylindrach, jak będzie trzeba, to też ten silnik rozbierzemy i pokażemy, jak wygląda w środku. A później w przerwie wakacyjnej może uda się namówić Filipa, bo on też nie zawsze jest chętny do takich rzeczy, żeby pokazać, jak budujemy silnik na Bol d'Or, który musicie wiedzieć, że jest naprawdę silnikiem zupełnie innej specyfikacji niż te na Le Mans i Spa. Nie zapomnijcie dać suba, kliknąć dzwoneczka. Pozdrawiam i zapraszam na kanał.